Cześć, to znowu Wasz Alien. Witam Was w tak naprawdę pierwszym porządnym filmie na tym kanale, od kiedy jestem w Anglii, a przed nami krótka recenzja tego oto sprzęta. Mamy ze sobą oczywiście dziadka Biga i V-Stroma 1000. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na jego temat, zapraszam. Motocykl, który przyszło mi ujeżdżać w tej malowniczej scenerii angielskiego Cheshire, to Suzuki DL1000 V-strom z 2014 roku. W tym miejscu też wielkie podziękowania dla Remiego za gościnę i udostępnienie moto. W 2014 roku Suzuki powróciło po 5 latach nieobecności na rynek europejski z całkowicie nową odsłoną DL-a. Przeprojektowany model poza designem i powrotem do dziobatej stylistyki dostał sporo technicznych upgrade'ów. Zwiększono rozstaw osi, wydłużono wahacz i zastosowano tu w pełni regulowane zawieszenie, dzięki czemu Strom prowadzi się bajecznie lekko. Suzuki zrewidowało też znaną litrową fałkę. W tym modelu generuje ona 99 koni mechanicznych i 103 Nm z 1037 cm3. Do tego podwójny zawór przepustnicy, system Dual Spark, czyli po dwie świece na cylinder, no i oczywiście wtrysk paliwa. W 2014 roku pojawiła się też pierwsza kontrola trakcji od Suzuki. Dwa tryby i możliwość wyłączania, plus bardzo łagodna praca są mocnymi zaletami. Motocykl waży około 230 kg, co jest przeciętnym wynikiem w tej klasie, a na pokład zabiera 20 litrów paliwa. Spalanie producent określił co prawda na 4,8 litra na 100 km, ale należy to raczej między bajki włożyć i przy normalnej, acz dynamicznej jeździe spodziewać się spalania raczej około 6 litrów na setkę. V-strom bardzo chętnie przyspiesza. Setkę łapie w 4 sekundy, a prędkość maksymalna przekracza 200 km na godzinę. Według właściciela do 140 km na godzinę niemal nie czujemy wiatru, a prędkości podróżne między 160 a 180 są zupełnie komfortowe. Jak przyspiesza, tak hamuje. Zaciski Tokiko i zintegrowany ABS zatrzymują dziobaka bardzo precyzyjnie i dozowalnie, co zresztą teraz możecie zobaczyć. Warto też wspomnieć o hydraulicznym sprzęgle, które spokojnie obsłużymy jednym palcem. Jak sześcioletni V-strom zachowuje się na luźnej nawierzchni?
Otóż radzi sobie zaskakująco w porządku. Nie odnotowałem żadnych niekontrolowanych reakcji i gdyby tylko ten ABS dało się wyłączyć. Słuchajcie, widzieliście już, jak ten motocykl jeździ troszeczkę, znacie też już wszystkie dane techniczne na jego temat. Pora więc porozmawiać o tym, co w nim tak naprawdę jest fajnego, a co nie do końca. Zacznijmy od plusów. Pierwszą rzeczą, która mnie uderzyła, jak spróbowałem V-Stroma na szutrach, było to, jak zaskakująco dobrze ten motocykl się na nich prowadzi. Szczerze powiedziawszy, po tym, jak się na niego popatrzy, jakie mamy zawieszenie stosunkowo o nie największym skoku i opony, których sam właściciel niespecjalnie poleca, no spodziewałem się, że może być średnio. Natomiast bardzo pozytywnie mnie zaskoczył i da się nim naprawdę szybko jechać, a motocykl prowadzi się pewnie, stabilnie, fajnie zmienia kierunek jazdy i naprawdę tutaj mega plus dla V-Stroma. Kolejną rzeczą, poza takimi oczywistymi sprawami jak fakt, że motocykl jest przygotowany na etapie projektowania go do długich podróży, jest to, że systemy elektroniczne, które mamy tutaj zaimplementowane, działają w sposób, jakby to powiedzieć, bardzo delikatnie ingerujący w naszą jazdę. I jak testowałem Yamaha MT-09 i ten filmik możecie zobaczyć tutaj, byłem bardzo zawiedziony tym, jak kontrola trakcji brutalnie ingeruje w naszą jazdę, w oddawanie mocy. I zresztą to też powiedziałem, że generalnie tryb jazdy na A i kontrola trakcji wyłączonej dopiero tym motocyklem dało się jeździć. Tutaj nie wyłączałem niczego, tak jak motocykl się sam ustawiał, zarówno po szutrze, jak i po asfalcie nie odczuwałem kompletnie jakiegoś obcinania mocy, gwałtownego schamowywania tego motocykla przez kontrolę trakcji. ABS też całkiem fajnie, delikatnie działa. Jak jeździłem BMW tym małym GS-em F650, tam ABS walił po nodze okrutnie, po prostu uderzał w stopę, odbijał dźwignię hamulca. Tutaj kompletnie tego nie ma. ABS działa bardzo mięciutko, bardzo przyjaźnie, fajnie, praktycznie nie zauważamy, że w ogóle się włączył. Niepodważalnym plusem tego motocykla jest ta kanapa. Tutaj mamy kanapę, którą jego właściciel sobie zamontował na długie trasy. Jest bardzo mięciutka i wygodna, ale do V-Stroma macie możliwość kupienia sobie kilku różnych rodzajów kanap w zależności od długości waszych nóg, czy potrzeb, czy tego, do czego będziecie tego motocykla tak naprawdę używali. V-strom oczywiście jako jeden z bardzo nielicznych już motocykli w klasie litrowych adventure'ów jest zasilany jednostką widlastą, a nie parallel twinem. Sprawia to, że niestety ten silnik musi wisieć dość nisko, bo tu mamy drugi cylinder wychodzący aż dotąd. Jest to pewien minus konstrukcji V-Stroma i większość producentów poszło dzisiaj w parallel twiny, czyli w rzędowe dwójki. Natomiast słuchajcie, nie da się tego oszukać i V-ka brzmi jak V-ka, a tutaj w przypadku tego motocykla mamy do tego bardzo fajny wydech. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, zaraz Wam pokażę.
To Yoshimura. I uwierzcie mi, że ten motocykl naprawdę przepięknie gada. Egzemplarz, który mamy tutaj na dzisiejszym teście, ma kilka dodanych rzeczy. Mamy tutaj gmole, dodatkowe oświetlenie, handbary są fabryczne, ale oprócz tego mamy regulowaną szybę, którą Suzuki montowało, mamy dołożony deflektor. Motocykl ma w pełni regulowane zawieszenie przednie i tylne i naprawdę jest w stanie bardzo transformować w zależności od tego, do czego chcecie go użyć. Ale żeby nie było tak kolorowo, muszę też powiedzieć o paru rzeczach, w których V-strom niespecjalnie celuje. Po pierwsze, jeśli zaczniemy od mechaniki, trzeba zwrócić uwagę na skrzynię biegów. <laughs> Right. Tak się właśnie nagrywa filmy w terenie, nie? To i tak teraz się mało plątam, mało seplenię i mało kurw wrzucam. <laughs> Jeśli zaczniemy od techniki, trzeba zwrócić uwagę na skrzynię biegów i pierwszy bieg, który jest zdecydowanie za długi i za szybki i sporo osób sobie na to narzeka, łącznie z właścicielem tego motocykla. Wolałby, żeby ten pierwszy bieg był nieco krótszy, jest trochę przeciągnięty. Mówiąc o plusach, wspominałem, że kontrola trakcji i ABS bardzo łagodnie się z nami obchodzą i bardzo w taki niezauważalny sposób ingerują w tą naszą jazdę. I to jest mega plus. Natomiast ogromnym minusem tego ABS-u jest fakt, że nie da się go wyłączyć. Więc jeśli chcecie zablokować koło, shamować, zjeżdżając z jakiegoś wzniesienia, blokując to koło, musicie gasić motocykl. Mało wygodne. Mówiąc o używaniu tego motocykla do jazdy troszkę bardziej terenowej, należy jednak pamiętać, że jest to rasowy przedstawiciel współczesnej klasy dużych motocykli adventure, które, nie oszukujmy się, są tak terenowe jak w przypadku samochodów SUV-y kontra rasowe terenówki. Mamy tutaj nie za duży skok zawieszenia, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, która tak naprawdę jest największym problemem w przypadku jazdy w cięższym terenie, to prześwit motocykla. To, o czym wspominałem, konstrukcja V-ki wymusza opuszczenie bloku silnika nieco niżej i prześwit tego motocykla jest około dwukrotnie mniejszy niż w moim Bigu. Ciekawostką w przypadku V-Stroma 1000 jest to, jak mówił mi właściciel, że kiedy podróżujemy z dużymi prędkościami autostradowymi, oczywiście w Niemczech, bo mowa tutaj o prędkościach rzędu 200 km na godzinę, same prędkości nie są problemem dla V-Stroma, żeby je osiągnąć, ale jeśli podróżujemy z kuframi załadowani, motocykl mocno odciąża przód i lubi sobie podnosić to koło. Przy 200 na godzinę w pełni załadowanym motocyklem nie jest to najfajniejsze doznanie, podejrzewam. Oczywiście do V-Stroma, zarówno takiego troszkę starszego, jak i do najnowszych, możecie dokupić masę fabrycznych akcesoriów, w tym kufry, Pamiętacie, jak robiłem prezentację V-Stroma 1050, tego najnowszego na targach w Londynie? Film macie tutaj, żeby sobie zobaczyć. Mówiłem o tych zintegrowanych uchwytach do mocowania kufrów, które są na stałe wbudowane już w zadupek. Wersja kufrów aluminiowych i tak ma dokładany stelaż, natomiast jeśli zamówicie sobie kufry plastikowe takie jak te, możecie zamontować te kufry w systemie, którego nazwę wyświetlę Wam tutaj, bo w tej chwili nie wiem, jaki to jest system, czy jest to Quick Click, czy coś innego. W każdym razie wystarczy przekręcić kluczyk, zdjąć kufer, odpinamy cały, a na motocyklu nie pozostaje żaden stelaż tego bagażu i wygląda tak, jak wyjeżdża z salonu bez żadnych akcesoriów. Jeśli faktycznie będziecie chcieli dokupić sobie fabryczny zestaw kufrów, to zobaczcie fajną rzecz. Mam tu kluczyk wyjęty ze stacyjki z motocykla. Ten sam kluczyk wkładam do zamka kufra. Przekręcamy, odpinamy rączkę. O, chwila dopasowania, żeby mi to zeszło. Robię to pierwszy raz, to musicie mi wybaczyć, ale zobaczcie, jedną ręką zdjąłem kufer. Tu mamy mocowanie dolne na takiej gumce. Kufer jest bardzo, bardzo dobrze spasowany, żeby w jeździe delikatnej offroadowej zwyczajnie nie podskakiwał i nie spadał. W tej chwili, o, siedzi już na miejscu. Mamy go zatrzaśniętego tu. Tu siedzi na dole. Zamykamy klamkę, przekręcamy kluczyk. Kufer siedzi. Ten sam kluczyk wkładamy do stacyjki i motocykl jest gotowy do jazdy. Słuchajcie, miałem powiedzieć o jeszcze jednej mega zalecie tego motocykla, o której podobno wszyscy mówią, a właściciel sobie mega chwali. I są to te lustereczka, które są oczywiście wielkości przeciętnych lusterek z jakiegoś Autosana, ale zobaczcie, dokładnie takie same <laughs> mam w Bigu i bardzo dużo w nich widać. Moje są o tyle gorsze, że mają trochę dłuższe ramiona, wystają poza obrys kierownicy. Remka Strom ma je troszkę krótsze. Tutaj powinniście to bardzo dobrze widzieć, że kierownica wystaje troszkę dalej niż lusterka, natomiast bardzo dobrze w nich widać. Małe podsumowanie, jak wypada V-strom na tle Bigosa. Są dokładnymi przeciwieństwami. V-strom jest rewelacyjną maszyną do połykania tysięcy kilometrów, do śmigania po autostradach, do śmigania wszędzie na co dzień i wykorzystywania go w zasadzie w każdy możliwy sposób oraz nadaje się do zjeżdżania w niewielki teren, w jakiś offroad, żeby sobie pośmigać po błocie, trochę się ubabrać. Ogarnie to. Big z kolei kompletnie odwrotnie. Bigos jest motocyklem, który dostaje drugie życie w momencie, jak zjeżdża z asfaltu, a po asfaltach z konieczności daje radę pojechać. Także tak wygląda porównanie dziadka do wnuczka.
Słuchajcie, to już tak szybko podsumowując. Do czego nada się dobrze V-strom 1000? Jest to idealny sprzęt, jeśli chcecie jeździć na długie wyprawy, także w dwie osoby, z opcją zjechania sobie w lekki offroad, w jakieś szutrowe drogi i tak dalej. Taki motocykl zrobi to absolutnie świetnie, bez żadnych modyfikacji, jeśli tylko założycie mu opony, nawet takie opony jak mamy tutaj, czyli Metzelery Touransy, dadzą sobie radę w takich jakichś szuterkowych warunkach. V-strom 1000 to świetna opcja dla kogoś, kto będzie użytkował ten motocykl jako rasową wyprawówkę, motocykl na wyprawy i dalekie wyjazdy, pod warunkiem, że nie będziesz oczekiwał, że zrobisz z niego prawdziwą terenówkę, bo on taki zwyczajnie nie jest. Dodatkowo jest to opcja warta naprawdę rozważenia, dlatego że nie musicie na niego wydawać takiej fury siana, jak na wielu jego konkurentów. A model taki jak ten tutaj, 2014 rocznik, w Polsce kupicie już w przedziale 25 do 35 tysięcy złotych. Moi drodzy, to już wszystko na temat V-Stroma 1000 z 2014 roku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że powiedziałem parę ciekawych rzeczy na jego temat. Jeśli lubicie tego typu content, pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, kliknąć łapkę w górę, skomentować. Jeśli macie swojego V-Stroma, pochwalcie się, powiedzcie, co w nim lubicie, co jest w nim do dupy. A tymczasem ja będę powoli kończył. Pamiętajcie, żeby zostać ze mną na dłużej i subskrybujcie Alien ADVlog. To już wszystko. Cześć. Wracam do siebie, do krainy Harry'ego Pottera.